Siemano, witam Was na kanale Ryba się chlapie, a to jest Produktowa Środa. Dzisiaj na tapecie mamy serfera. Na początek trochę informacji technicznych. Z tego, co mówi producent, waży on około stu gram i może unieść do stu dwudziestu kilo. Dodatkowo ma trzy otwory do zaginania kotwic. Jest on bardzo ładnie zrobiony. Ja z reguły spotykam takie uwalniacze, które są po prostu kawałkiem ołowiu z drutem, a ten jest wykonany naprawdę ślicznie, designersko mi się bardzo, bardzo podoba i wygląda na bardzo wytrzymały. Posiada on trzy dziurki stworzone po to, żeby można było bez dodatkowych narzędzi z powrotem odgiąć kotwicę. Kilka słów o funkcjonalności. Ja swojego kupiłem mniej więcej dwa lata temu i większość czasu niestety przeleżał w pudełku i nie wynika to z tego, że nie działa, bo działa bardzo dobrze, ale wynika to z tego, że jego funkcjonalność, ergonomia tego, to, to całe zakładanie na żyłkę jest dość upierdliwe i po prostu nie zawsze chce mi się to robić. I, i jak mam do uwolnienia przynętę, która jest to mała gumka z główką, która kosztuje mnie złotówkę, to wolę nie tracić czasu, tylko po prostu łowić dalej, zerwać to, zawiązać nowe i łowić dalej. Oczywiście jakbym pewnie częściej używał i doszedł do wprawy, to by mi to szło dużo szybciej. Natomiast jeżeli zahaczy wam się ulubiony jerk, wobler, obrotówka, cokolwiek, no to muszę przyznać, że jest niezastąpiony. Ja myślę, że mam skuteczność taką około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent. W sensie jak już go użyję, no to wyciągam moją przynętę. Testowałem go na dosyć dużych jerkach, na ownerowskich, bardzo mocnych kotwicach i muszę przyznać, że on gnie te kotwice, no jak gdyby daje radę. E, jedyny taki jego moment, w którym sobie nie do końca radzi, moim zdaniem, są dalekie zaczepy w nurcie rzeki. On wtedy po prostu nurt tak spycha linkę, może ja mam też złą linkę, ale nurt ją tak spycha, że ta przynęta nie jest w stanie dobrze się zahaczyć o przynętę, a czasami nawet nie jest w stanie do niej dopłynąć.
Strona producenta niestety do niczego się nie nadaje, zresztą wpiszcie sobie w Google serfer, wypinacz do przynęt czy uwalniacz przynęt i zobaczycie, no, że z tej strony wiele się dowiedzieć nie można, aczkolwiek jest tam kilka filmów instruktażowych. Eee, znalazłem aukcję na Allegro, gdzie można go kupić, kosztuje sto dwadzieścia pięć złotych. To, co mógłbym jeszcze doradzić producentowi, to znaczy taka moja uwaga, że jak kupujecie go, dostajecie go samego, pustego, bez linki. A fajnie by było dostać gotowy produkt. Eee, znaczy ja się trochę zawiodłem, że on nie ma gotowej linki, takiej dedykowanej do, do, do niego właśnie. Tylko że musiałem sam sztukować. Teraz mam taką e, linkę krótką, dosłownie pokazową, wziąłem trochę grubszą i w jaskrawym kolorze, żeby to było ładniej widać. To chodzi o to, że jeżeli jest za gruba ta linka, no to faktycznie ten nurt ją porywa, więc ona musi być cienka, ale wytrzymała. No taka, myślę, dobra sumowa plecionka będzie ok. No i to jest taki jedyny mój zarzut do producenta, że jak gdyby linka w zestawie jest, wydaje mi się, potrzebna i byłaby fajną, fajną sprawą. No ja niestety nie dostałem. E, musiałem sobie dosztukować, a tak naprawdę muszę kupić nową i zacząć w końcu tego regularnie używać, żeby już nie tracić woblerów. Podsumowując, uważam, że jest to bardzo fajny gadżet wędkarski, który się przyda każdemu spinningiście. Eee, nie jest drogi, bo za te sto dwadzieścia pięć złotych to jest cena ilu? Trzech, czterech woblerków, pięciu. Uwolnicie pięć przynęt i wam się zwraca. Więc e, szczerze go polecam. Pamiętajcie, że ten film nie jest w żaden sposób sponsorowany ani płatny. Nikt, nikt mi nie, nie, nie płaci za to, żebym mówił to, co mówię, tylko jest to moja opinia i ja szczerze polecam ten produkt, jest bardzo fajny. To by było na tyle dzisiaj. Jeżeli podobał wam się, jeżeli podobała wam się produktowa środa, to zapraszam was w przyszłą środę. A jeżeli sami na przykład produkujecie albo znacie takie fajne e, akcesoria, czy też gadżety wędkarskie, które możecie polecić, to podsyłajcie mi proszę informacje mailowo ryba się chlapie małpa gmail kropka com. Trzymajcie się, dzięki.